Dzisiaj gramy w F N F-a w Robloxie. Czy jak to tam? Co? Czemu mi nie łapało? Co jest grane? Halo, halo, halo! Tu mi nie łapie tych strzałek. Teraz łapie, a nie łapało. Dobra. Zostawcie łapkę w... O, chociaż te, żeby na górę zaliczyło mi. Zostawcie łapkę w górę i suba. O nie. Dobra, no. Suba z dzwonem i łapę. Jeszcze raz to powiem, nie wiem czemu, ale okej. Okej. Mm, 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 mm. Nina, nina, no. No, nina, no. Halo. O, dobra. Nina, nie, do, ti, o. Nina, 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 no. O kurde, jak zacięło. Jak zacięłoż. O. Ale pewnie słychać klawkę. No ale niestety, no. Taka nowa klawiatura. Wszystkie jej, no jak ku, nowe klawiatury bardzo głośne, głośne są. To jest dziwne. A, jeszcze raz z tym gościem, dobra. Ej, gościu. Gościu. Dobra. Idę z jakimś robotem. Będę walczył o wygra... zero pięćdziesiąt. Ja nie mogę. No, dobra. Fest. Uwaga. <laughs> Ona nic nie zalicza. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Pip, pip, pa, pip, pip, pa. Pip, pa, pip, pip, pa, pip, pa, pip. Hop, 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 hop. Ja tutaj i słyszę muzyczki. Ja mam słuchawki zepsute. Ja nie słyszę w grach dźwięku. Ja tylko chyba, że piosenki słyszę. Czy nagrania, nie? I takie te. Ale tak ja, ja tylko z gry ja nie słyszę, z gier dźwięku. Ja nie słyszę w tych słuchawkach. To jest dziwne. Chociaż nie mam zepsutych. No ale kto wie, może tak jest.
Hop, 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 pip, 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 pip. Ona prawie nic nie zalicza. Nie zalicza. Co jest grane? A bardzo mało zalicza ona. Ja z nią wygram. A może... Nie? A chyba nie. Uj. Wygrana o Robuxy. Ten, kto wygra, dostaje Robuxy. Nie no, żartuję. Ja nawet jej nie znam. To dwadzieścia trzy tysiące, a ja dziewięć. No nie no. Dobra. Najtrudniejszą piosenkę. Ja nie wiem, co to będzie. Coś szybkiego. O kurde. Oj, to, to trzeba... Ja nie mogę. Jakie to szybkie. Ono wszystko zalicza prawie. Co jest grane? Hop. Dobra. Pi, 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 pa, pa, pa. O, dobra. Jo, jak ona... Jak ona tu zalicza wszystko? Zgrane! Zgrane w ogóle. To jest, to jest głupie. To jest takie głupie. O. Przez przypadek zaliczyłem to. Halo, zaliczaj, zaliczaj to. No nie, zaliczaj te strzałki. Se, to w klawiaturze trzeba strzałkami normalnie ten klikać. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Bob budowniczy nie da rady. <laughs> Fajkę zapali, miasto podpali. Dobra. To długa coś ta runda. Zaraz odcinek się skończy. Uwaga. Już widać, ona wygrała. dziesięć. dziesięć pierliardów. Dobra, ja się z wami żegnam i cześć.